Siemanko, z tej strony Yankesik18, a to jest drugi odcinek z Little Fighter 2. Drugi odcinek prób przechodzenia tej całej kampanii w tej grze. I teraz tak, normal. Za pierwszym razem się nie udało, doszliśmy do piątego etapu pierwszego poziomu. Teraz tak, losowanie. Zamykam oczy i raz, dwa, trzy. John, niech będzie John. Mamy maga. Fajna postać. Potrafi leczyć i siebie, i swoich sojuszników. Tylko nie pamiętam kombosów. Jest shield. No dobra. Chwilę, mamy kręciołek. Shield to był coś tam ze strzałką w górę. Ale nie wiem. Mam nadzieję, że przyjdzie... Pist! Zablokował. Mam nadzieję, że przyjdziemy przynajmniej do tego drugiego typu. Ojej, dostałem od kogoś. Mam nadzieję, że przejdziemy co najmniej do drugiego stage'a. Na razie napieprzamy kulą jakiejś energii. Leżyliśmy? A, chyba tak. Dobra, jazda dalej. Full hubs jest, full mana jest, można napierdalać. Tutaj panowie sobie nie radzą, a ja im trochę nie pomogę. Bo jestem słaby. Mamy teraz kij baseballowy, więc można napierdzielać. O, ten. Tutaj, kurwa, specjalne mocy. Kurwa, chuje moje, kurwa, jaka napierdalanka. To lubię w takich platformówkach. Proste, przyjemne. Mało zajmują. Nie ma żadnych problemów z wymaganiami co do karty graficznej, czy tam czegoś tam, ilości RAM, procesorka, ogólnie sprzętu. Jak zagramy na prawie, no w sumie na każdym komputerze, tak? Bądź co bądź. Musimy zagrać. No, zagramy, no przecież to prawie, że nie ma wymagań. Dobra, pis, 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 pis. Laską ponapierdzielam. Tutaj my trochę... Nie, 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 nie zabierzesz. Nie zabierzesz nam mleka. O, ten pije. Ojeju, a... Niesamowite wyczucie czasu.
Niesamowite wyczucie. Akurat ta... Nie wiem jak to... To pudło spadło akurat na naszą głowę. No. Naprawdę. O. Bardzo ciekawe. Jakiego to trzeba mieć pecha. Dobra, to może pomogę tym chłopakom, bo widzę sobie, że sobie tutaj nie radzą. W sumie... Ojeju, David chyba, tak? David on ma chyba. Padł. Tutaj bardzo dobre... W sumie nie ma słabych postaci na ten tryb. Myślałem, że padnie. O, tutaj Firen chyba on ma. Padł. Co do leczenia, bo wspomniałem, że nasza postać ma leczenie. Można wyleczyć tylko ten pasek czarny, taki ciemno-czerwony. Nie można wyleczyć tak, żeby mieć full hapsa. Dobra, i wiem jakie jest leczenie takie, że kto chce, ten korzysta. Dobrze, dobrze wiedzieć. Przyda się. Gdzie jestem? Nie wiem gdzie... A dobra, tutaj jest. Chyba dostałem wpierdol trochę. Tutaj laską napierdzielamy. W sumie mam nadzieję, że będzie lepiej. Ojeju. No dawaj, leczenie. Kto potrzebuje leczenia? Ten. Kogoś wyleczyłem, ale nie wiem kogo. Chyba nie tego, co chciałem, bo chciałem tego lodowego. On ma, nie wiem, coś, nazwa, coś z tym, z lodem. Biegnę. O te grubasy. Uratowałbym, to znaczy uratował. W sumie no, uratowałbym tego sojusznika, tego ziomka naszego. To jest z tą głupią fryzurą. Co uczyniłem. Jej, ej, gościu, ogarnij. Kapiszona. Jesz ktoś. Nie, to... No dobra, bo ja już wiem jak ten, ale nie wiem jak siebie leczyć. W sumie równie dobrze mogę rzucić to i mogę wejść w to, nie? W to całe leczenie. No już się problemy zaczynają powoli. A ja nie wiem gdzie jestem. Dobra, wiem. Dawno tyle nie gadałem, naprawdę. <laughs> Aczkolwiek mogę wybrać jakąś inną postać, bądź co bądź. Nie to. Kręciołek najlepszy. 9 tylko? Coś jest... Ci zabierają nasze mleko. Ty kurwa, gościu, ogarnij się. Oj, oj, oj. Te mleko pije sobie nasze. Ja leżę. Dlaczego ja leżę? A w sumie, o, nie, powinniśmy to skończyć. Powinno się udać. Myślę, że w tej partii nie pobiję rekordu zabitych, bo trochę nic nie robię. <laughs> Żeby tak powiedzieć ten... Nie obrazić. Jest! Wyszło! I nikt nie padł. Jest. Ciekawe jak statystyki. O kurde, 117 zabiliśmy. Zajebiście. Większy damage, nie no, ten. Ja nie wiem, jak on ma. On ma... Nie pamiętam. Dobra, lecimy dalej. Rudolf, Rudolfina, nie wiem, Rudolf, ale on, tak jak mówię, Alive jest. Dobra. Jedziemy dalej. O, tutaj będzie już ciężej. Trochę ciężej. <laughs> Pech. Ja tak miałem ostatnio, więc nic się nie stanie. Ej, rozwaliłeś mi kamień. Już z dwóch stron napieprzają. Jesteś wolny, mój przyjacielu. Możesz ty w mordę, jak ja mam tutaj pytanko. Kurwa. Dobra, wiem, jak siebie leczyć. Oj, ten nasz mag się też umie leczyć. W sumie gościu ma podobne spele jak my. Tutaj padł Luis. Kurwa, gdzie ja jestem? Powstań, mój przyjacielu! Jak to było? Dobra, nie wiem. Leż sobie jak chcesz. Alkoholiku. Się zachlał, kurwa, i udaje, że nie jest w stanie walczyć. Nie chce mu się. Skurczybyk.
Ojeju. Mój wierny... Oj, mleko. Mleko się skończyło. Idź, idź do sklepu po mleko, bo się skończyło. Dobrze, mamo. Ty kurwa, od mleka wypierdalaj. Wychlał cały. Pist. Nic ci nie pomogło. Jak się... Lekko! Dat AOE. Ja nie wiem, czy to można nazwać AOE. Ale chyba można. Tam z dwóch stron walczymy. Na dwóch frontach. Ojej, ale mi z pół obrotu wyjebał. Tutaj by mi... Radzicie sobie? Radzicie sobie. To dobrze, cieszy mnie ten fakt. Wiecie co? Ja wezmę flaszkę na kolejny etap. Aczkolwiek to było głupie, bo ta flaszka za długo nie potrwa. Nie przytrzymała. O, i mamy, o, bossa. To znaczy w przeciwnej drużynie mamy bohatera. I to akurat my. Ojej, nie wiem, czy zawsze jest ten sam. To znaczy po kolei, czy ten on się pojawia. Jak on ma? John. John? Chyba John. Dobra, lecimy dalej. Ratujmy związów. Ożeż ty w mordę, ilu ich tu ja jest. Ja nie mam many. Się dopadli do naszych zapasów. Uuu. Jeszcze oberwałem. Pist, pijemy jakieś tam te... O, kolejny bohater. Ciekawe kto. A, to ten. Nie lubię go. Tej postaci ogólnie nie lubię. Co było? Nie wiem, jak to ma. Kozaczek taki. O, kolejny etap. Trzeci. Trzeci etap z poziomu drugiego. Stage to chyba poziom. Przynajmniej mam taką nadzieję. Jak nie, to chyba nie za maturki. O, kto? Nie, Denis. Denis, mój przyjaciel. Ożeż ty jak kurwa, jak się na niego rzucili. Jak Reksio na szynkę. Naprawdę. Kurwa. Ja pierdolę. A teraz kto? Kto się okazał zdrajcą? Nie, Fusion. Jak on ma? Nie wiem. Szczegół.
A taka propos jest chyba trzy, są chyba trzy te poziomy. Jak mają flaszkę w tym, to nie walczą. To trzeba wykorzystywać. A teraz kto? Luis. Luis, ty mendo. Jak mogłeś nas zdradzić? <laughs> Jak się na niego rzuci. To mnie rozpierdala. Ośmiu kurwa bohaterów plus tam dwóch jakichś typów randomowych. Rzuca się na jednego. Może ja pieprzę. Gościu ma pecha. O, już, bo trochę ich jest. Ale nasze zgranie już jest. O, nasze zgranie jest, już wygląda powoli bardzo dobrze. Nie ma czegoś takiego, że nagle wszyscy padają albo nie wiem. Ojej, ja tam biegnę i od razu padam. A nie, teraz są. Nie padłem od razu. Ale blok. Rudolf, czerwononosy. Jakby co to ten to Rudolf to jest ten ninja. Ten, nie wiem co on tam, kilof chyba, nie wiem co to jest. Dopadł się do tego. Dobra, jedziemy dalej. Z drugiej strony na pewno idą. Za dużo ich, żeby z jednej strony szli. No co ty gadasz? Z jednej tylko? Teraz z tej strony wybiegną. Lubię grać Rudolfem, to z tym ninją, bo on ma coś takiego jak duplikacja. I stoisz sobie tutaj i po prostu robisz sobie klony, a tylko to co robisz, to pijesz i zabijasz i robisz sobie takie statystyki fajne. To jest tak łatwe wtedy. Może pokażę ten trik. Trochę taki nubski jest, ale... Ty widzicie, jak on pije? Ja jakby nikt nic w ustach nie miał od dawien dawna. Bez podtekstów, proszę. Ta, proszę, a już a wiem jak, co wy zrozumieliście. Przez to za dużo w internecie siedzę, żeby nie wiedzieć. Tutaj kozak. Masz, kurwa, wstaniesz. A ja nie wyczułem. O, dostał ode mnie, chyba go zabiłem. Kolejny bohater. Tutaj Denis. Denis, jak mogłeś? Myślałem, że się przyjaźnimy. O, i jeszcze we mnie? Czemu on się na mnie rzucił? Aha, ja mam leczenie, Mendo.
Jest! Stage clear. Dobra, to w takim wypadku. Albo nie gram, wyjebane. Najwyżej podzielę. W tym momencie. O, i dostałem. Zobaczymy, zobaczymy, co wstawię. Jakby co to. Tak widzimy, jak wygląda kolejny stage. Najwyżej zacznę od kolejnego i dopiero od trzeciego. Jednak dość długi odcinek się zapowiada. Albo podzielę na dwa, zobaczymy. A przy moim 0,7 mega uploadu no ciężko, ciężko cokolwiek wrzucać. Dostałem. Jak możecie mnie bić? Aczkolwiek myślę, że dopiero trzeci, piąty z etapów jest trudny. To znaczy wszystkie są trudne, ale ten ostatni piąty jest Pathology. Pathology. Naprawdę Pathology jest piekielnie trudny. Zwłaszcza ostatni ten. Na normalu gramy. Nie, w sumie będę kończył ten odcinek w takim wypadku, bo to grać to tak ciężko będzie. Wrzucić na YouTube'a wszystko. Nie wiem, jak długi ten odcinek jest. A ty won od mojego przyjaciela mnicha. Magiczna pałka. W tym etapie, o ile dobrze pamiętam, jest takie ułatwienie, że oni nie wyskakują z dwóch stron, tylko z prawej, tak jakby. Dobrze, w sumie bardzo dobrze, bo to... Co? Do mnie i do mojej... Krzyż ty w mordę! Nie sądziłem, że tak szybko... Hapsmisle. Gdzie jestem? Dobra. He, żyj! Żyj! Kurwa, jaki damage mają. Przepraszam, kurczę. Kurczę, ale oni biją. Gdzie jestem? Ktoś od nas padł. Pytanie kto? Denis, tak, Denis. Denis, Denis, ty się nazywasz. O dobra, ten heal jest. W końcu kogoś trafiłem innego poza mną. To znaczy trafiłem. Ktoś inny wziął niż ja.
Tutaj widzimy sojuszników naszych, którzy mają po prostu 3 życia, tak? To znaczy 3 razy mogą paść. I mamy pokazaną rezerwę. A dlaczego 3? Nie wiem. 14 nas jest i 3 w rezerwie. Więc armię taką powoli, powoli robimy. Przecież ty w mordę. Oni biją, strasznie biją. Kurwa, myślałem, że przejdzie trochę dalej. Dobra, idziemy dalej. Uwaga, nie chcemy zginąć, tak? Jak nuby piersi. A im mniej HP mamy, to tym szybciej nam się mana regeneruje. A przynajmniej tak sądzę. Wyleczyłem kogoś. Tego łucznika naszego. Wyleczyłem Davida. David chyba on ma. Tak, chyba tak. Chyba na pewno. Gdzie jestem? A ja walczę, dalej walczę. Napierdzielaj magiczną różdżką. O, wielu. Gdzie jestem? Wiesz kto? O, oni idą po to. Fajnie. Nie muszę stać nad nim. Ja sobie wziąłem i wziął sobie krzyż w mordę. Lubię grać healerem, naprawdę lubię grać healerem. Wiesz, kto potrzebuje, niech bierze. Wziął ten, który najmniej potrzebuje. Interesujące, milordzie. Co kozaki do mojego... Nie wiem. Ty, jak ja mam mało hapsa. Bez przesady, panowie. Nie, ale spieprzyłem. Tutaj jestem. Chodź tutaj na solo. Na solo mówiłem. I teraz trzeba przeżyć. Tak jest. Ale ja jestem dobry. Co chwila chcecie, nie? Nie ty, idioto. Kurczę, idioto. Dwóch naszych padło już. O ja pitole. I w tym samym miejscu.
Nie podeszli po to. Wiem, to hapsa marnuj. Kurwa, zaraz padnę! Aha, padnę zaraz! Czemu leczę się tylko? Ja jestem głupi. Luch jest 6 ciągle. A i jeżeli bohater nie pada, to się ciągle oni regenerują. Dobra, jeszcze jeden. Louis jeszcze do tego. Taka mała ciekawostka, Louis jak ma chyba poniżej 30% HP, może się zmienić w taką wersję siebie bez zbroi. I wtedy jest super jeszcze... O, a to nie jest nasz. No i co, kozaku? Padnie? A on wziął mleko. O kurwa, dostałem mlekiem. Jebany ten kurwa jest. O, to w mordę ciężko będzie. Nie, rzuć, rzuć to. Gdzie ja jestem? Nie, nie bierz tego. Nie bierz piciu. Kurwa, trzeba jakoś zabić go. Dobra. Może damy radę. Damy radę! Damy radę! Chyba. Jak kupię, nie padnę. Tak. Kurwa, mów, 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 mów. Jest! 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 Udało się! Jest! Ale jesteśmy dobrzy. Kurwa. Kozaki z nas. Ale teraz mamy mało hapca trochę i będzie ciężej. A będzie jeszcze ciężej. To jest piąty ten etap. Aczkolwiek da się, da się, da się przejść to. A to ten. O, to jest ten bez zbroi. To jego zmiana. Kozacka postać. No, jak odpalimy kod, to mamy go. Aczkolwiek jest jeszcze potężniejszy. Są dwie potężniejsze. Jeszcze. Ja myślałem, że tam leży. Ojeju, ktoś już z nas spadł. A to jest pierwszy etap.
On odbija. Leż, kurwa, ile ty możesz? Nie, chyba tego nie przejdziemy. Chyba na pewno. Zostaliśmy we dwóch. Teraz moja. Kurwa, dostałem od swojego. Nie. <laughs> Nie, jaka siara. No dobra, mam statystyki 86. No dobra, to druga próba. Przeszliśmy dwa razy dalej. To jest poprawa, to jest bardzo dobra poprawa. Dobry prognostyk na kolejny odcinek. A więc dzięki za oglądanie i do kolejnego odcinka. Bye bye.